Dzień dobry moi drodzy, jestem tak zaspana, że nie mogę. Nie mogę po prostu. Ym, przebudziliśmy się. Gdzie jestem? Przebudziliśmy się zbyt wcześnie i już tak zostaliśmy. Nie wiem w sumie, co nas obudziło. A potem jakiś, e, jakiś ptasz. Wysoko? E, potem jakiś ptaszek nam e, ćwierkał pod oknem z tamtej strony i tak oboje, ja na dole, Jurek na górze staliśmy. Co tu jest? Staliśmy i słuchaliśmy. Co mam teraz z tym zrobić? E, no w każdym razie tak, słuchajcie, Jurek już pojechał na lotnisko odebrać ziomków, znajomków. Wylądowali. Oczywiście wcześniej, nie? Nie wiem, muszę zapytać, czyj to był pomysł z takim porannym <laughs> lotem. Linii lotniczych. E, no te poranne loty to zawsze są takie okrutne. Wiecie, jakoś tam, nie wiem, przed piąta pięćdziesiąt pięć kiedyś ja miałam. To sobie myślałam, nie, tragedia. E, no ale oni już wylądowali. Poleciał, pojechał ich odebrać. Spotkamy się na mieście. Musimy jeszcze jedną rzecz zrobić. E, I potem przyjedziemy tutaj. No i potem zobaczymy, gdzie dziewczyny zechcą pojechać. Jeszcze będziemy miały czas, żeby się, e, wiecie, żeby gdzieś tam coś e, pojechać i zobaczyć. Także nie wiem, co będzie w tym filmie. Nie wiem, jak on będzie wyglądał. Pędzelek. Straciłam ostatnio pędzelek do pudru. Przydałoby mi się go kupić, bo no po prostu już umarł. Yy, już się go nie dało doprać i już takim nie mogłam się malować, więc o, strasznie się pyli ten puder z La Mer. Powiem wam. On daje takie aksamitne wykończenie, ten. Yy, ale jak się tak przyjrzę, ale tak z bardzo bliska, to widać takie jakby drobinki błyszczące. Ładny je, ładnie wygląda na twarzy, tak miękko, ładnie, ładnie się utrzymuje. Także tak, yy, wracając do tego, nie wiem, co będzie w tym filmie. Zobaczymy. Być może będzie on bardzo krótki. Być może wcale nie. To zależy od naszych gości. Jeżeli gdzieś pójdziemy, to wam coś nagramy, pokażemy. Yy, a potem wrócimy i będziemy, zabierzemy się za przyjęcie. Jaka tu jestem odciśnięta w ogóle. Morris, och jejku, no właśnie, taki jestem. To nie jest ta sama koszulka co wczoraj, jakby coś, nie? Wczoraj miałam koszulkę z Wasyla, dzisiaj mam z...
Yy, kosa. Ale zaraz i tak się ubiorę, bo tutaj mam ten, to. Yy, także zaraz to się ubiorę, mam czarne spodnie. A i mam w ogóle wałek na włosach, właśnie, jakoś siedzę za blisko, dziwnie. Właśnie po to tutaj w sumie zaczęłam to kręcić, bo chciałam... Nie chciałam wcale robić tego bałaganu, który tutaj zrobiłam. Tylko chciałam zdjąć wałek i zobaczyć, co to mi w tym wyszło. Jak oddychałam w nocy, jakoś tak się ułożyłam, że ten wałek mi tak skrzypiał. I Jurek mi <laughs> go tak, wiecie, tak przesuwał, nie? W sensie, daj mi spać, wałku. W ogóle zrobiłam sobie jakąś krzywdę wczoraj, nie wiem, stłukłam chyba, yy, znaczy nie stłukłam, tak jakby łapałam za, yy, chciałam, chciałam zamknąć drzwi. I jeden zamek mamy taki, że trzeba tak jakby je troszkę dociągnąć. I miałam oczywiście w tej dłoni milion rzeczy, tak? Aparat, telefon, klucze i jeszcze kluczyk od samochodu mi wisiał tutaj. I chciałam złapać drzwi. I jakoś tak niefortunnie, że tylko te, tymi dwoma palcami. I ten mi się ześliznął i złapałam tym, tak jakby pociągnęłam, wiecie, z dziw-, z, ze zbyt dużą siłą. I poczułam taki aż trzask gdzieś tutaj. I boli mnie po prostu tak, jakbym się stłukła. I tak konkretnie czuję, że to ten palec, on nie spuchł, ani nic. Ale czuję tak konkretnie, przykład jak chcę właśnie złapać coś, albo gdzieś się um, oprzeć, albo o tak nawet, że on jest taki, jakby był po prostu stłuczony. Także mam nadzieję, że to mi przejdzie, bo ja tu nie chcę dzisiaj, wiecie, mieć jakichś problemów. No także, także tak. Zaraz zdejmiemy ten wałek, zobaczymy. O, jeszcze piorę. Tam pralka wgrywa e, melodyjki. Jeszcze piorę te wczorajsze szmatki, bo wczoraj, wiecie, do późna e, jeszcze tutaj lataliśmy na szmacie tak zwanej i em, no i wszystkie szmatki zużyliśmy, a to jednak się przyda, nie? Dzisiaj, więc stwierdziłam, że je po prostu przepiorę. Dobra, czekajcie. Znowu nie użyłam tego y, różu. A tak jak sobie dołożę na wierzch, to będzie lipa, bo się pewnie zrobi plama. Ciągam nosem, przepraszam. Mam herbatkę, Jurek mi zrobił. Ech. Teraz jak go roz... ten... Oj, Kate, obudź się. Widać cię coś tutaj w ogóle? Widać go coś. Wiecie, smaruję suchym. A w ogóle czy otworzyć okienko? Boże, nie robię się cisnie. A jaki ładny.
Tak, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek widzicie. W ogóle ja tam siebie widzę. Jestem tak blada w kamerze. To jakoś tak w realu taka nie jestem. Przecież wczoraj się opalałam. W sensie stópki, nie? Nie wiem nawet czy równo. Wydaje mi się, że ten troszkę niżej nałożyłam. Myślę o tysiącu rzeczy, nie? I tak mi to właśnie wychodzi. Nie wiem, ładne, ładnie wygląda. Dobra, otworzymy okienko, bo jestem ciekawa, co jest. Tam to lustro w takim stanie tam nie będzie docelowo kiedyś. Yy, I wolałabym chyba sześć, co? Bo pięć chyba wczoraj, czy pięć? Nie, puste. Yy, bo lustro... Yy, o Jezu, ten obraz tam będzie, nie lustro. Numer sześć. Coś dla mnie idealnie. Yy, żel yy, utrwalający do brwi. Widzicie, boli mnie ta ręka, nie mogę złapać. Ojejku, jaki... O, jest. Ha. Idealnie na moje okropne brwi. Tutaj mi coś rośnie, tu. No, jak ja tak podnoszę do góry, to widać te nowe, co rosną. Musiałabym się przybliżyć, żeby je tak dokładnie wybrać. Dobra, dokończę makijaż i zaraz zdejmiemy to, zobaczymy, co tam wyszło. Dobra, jakoś coś w miarę, ale to jest tak, wiecie co, to po prostu... Ech, zawsze jak chcecie, żeby było lepiej, to zawsze wyjdzie gorzej, nie? Coś mi tutaj nie pasuje, ale tutaj tak jakbym, nie wiem, czy ja potraktowałam akurat to pasemko jakimś kremem przy myciu twarzy, albo czymś właśnie do mycia twarzy. Nie wiem, no w każdym razie skręciły się za bardzo, ale jako tako wyglądają i takie na wieczór będę jeszcze poprawiała. Także dobra, jeszcze tutaj odkurzę włosy i będę się zbierać i wychodzić. Takie światełka to po prostu ja bym mogła mieć chyba cały rok. Chociaż nie wiem, latem to jakoś tak nie ma klimatu. Jak są takie jasne dni, że się wstaje, wiecie, naprawdę wcześniej i już jest jasno, to, to nie ma takiego chyba klimatu. Ale wiem, że niektórzy mają e, cały rok, ale to mi się tak podoba, naprawdę, tak mi się podoba. A co się podoba mojemu kotu? Co się podoba kotu? Kotu się podoba kocyk. Tak? Świąteczny kocyk i świąteczny murch. Murchu, leżysz na kocyczku. Tak fajne te kocyczki, co? <laughs> Smoczyca. E, tutaj leży cały rok, teraz jest świeżo wyprany.
Ten, ten różowy, tak? W sensie jakiś kocyk tutaj zawsze leży. Dla mnie, jak jest mi wieczorem chłodno i kotki tutaj śpią, tak? Kotek tutaj śpi, czasami Morris w ciągu dnia, ale przeważnie kotełek, bo Morris to śpi tam na poduszkach. Ale mamy poduszkę świąteczną, mamy kilka takich akcentów. O, i dzwoni do mnie Jurek, czyli pewnie już ich odebrał. Dobra, uciekam. Odebrałyśmy tort. Pokaż. Ładny, nie? Fajny, taki pastelowy, delikatny. Ja nie chciałam jakichś zbyt dużo ozdób. O, tam jeszcze jest. O, właśnie te serduszka chciałam. To, co jest na dole i to, co jest na środku. Także fajnie. Zobaczymy potem w domu. Ładny, ciężki bardzo. Super. To są... Um, o Jezu, okulary. To są kolczyki moich marzeń. Ale yy, tutaj koleżanka jest jeszcze lepsza. Jeżeli chodzi o strachy. Gdzie ona jest? O, zobacz, mamy dla ciebie.
O Jezu.
<laughs>
Obrzydliwe.
Okropne, nie?
Na Halloween to można było weź, okropne są.
Ja to bym chyba nie mogła, nie wiem, nie mogłabym w czymś takim wyjść.
Nie, już bym...
No, fujka.
Okropne.
Takie padżunki.
Ale bałabym się donosić, że spojrzę w lustro i się przestraszę.
Dyszkę. Ugh, nawet jak to tak teraz dotykam, to sobie myślę, ble. Ło, jakie aniołki. Koniki. O, ten śmieszny. Tak. Ten dziadek, już go widziałam z kilometra. Prawie taki jak ja. Z, z metr sześćdziesiąt ma. A ten? Śmieszny. Ładne. O, temu... <laughs> Głowę za głowę ktoś zjadł. Ładny domek. Co tu jeszcze mamy?
Ten bardzo dobry.
No, ładny.
Urocze.
Fajny. Ten z peleryną śmieszny. <laughs> Bardzo dużo rzeczy. Ten jest taki malutki, fajny. O, ale ładny. Nie wiem, czy jakąś dostawę mieli, bo jest tak pełno wszystkiego. Ale śmieszne. Ten mi się podoba. piętnaście funtów.
Jak się pięknie e, te śnieżynki kręcą.
<laughs> Tak, fajnie, tak pomału. Domki. Co to? To szklane? No. Ojejku. <laughs> Jak ktoś pudla? Taki twardy, to nie jest pluszek. Tutaj dużo ozdób.
Bombki. To ładna. O, bombka makaronik. Dzisiaj takie będziemy mieli. Wieniec na drzwi ładny. Albo ten. Albo ten. Z jelonkiem. Tu są bardzo ładne świeczki. Potem można wykorzystać. Tak ładnie, subtelnie pachnie. Patrzę za ceną, ale nie widzę. O, jest. siedemnaście funtów, ale to jest ogromne. Albo taki domek. Albo kubek termiczny. To dla nas na wieczór. <laughs> Mamy kolejny sklep i bombeczki. Ładne są tu. I te są moje ulubione. Jakoś w tym roku wyjątkowo dużo. Jak na tą porę. W zeszłym roku wydaje mi się, że już pusto było. Tutaj takie śmieszne, jakby tak latały same. O nie! Akcja mnie tak pod nie tak. Te są ładne. Ale mam takie. Te też mam. Tak. O. Fokus. Mm, takie też mam. Ale duży jest wybór.
Ten też jest ładny.
Gdzie ty widziałaś? O, tutaj jest ten bucik.
No.
Ładny. Mm. O, tych nie było w zeszłym roku.
Takie trochę pieselne.
Wow.
Dobra, ja jeszcze muszę przemyśleć tego buta.
Hm. Ładne, jakby karuzela. Wziąłeś?
Mhm.
<laughs> Dużo jest też takich. Ale, ale piękne.
No.
Dla dziewczynki.
Sobie jednorożca.
Gdzie ty go widzisz? A, to widziałam, tak. <laughs> Turkaweczkę. Różowych bombek jest bardzo dużo.
A, a jeszcze jest więcej bombek?
Tak, tak, to jeszcze widzisz dwie alejki. <laughs> Ohohoho. Takie do pokoju małej księżniczki. Piękne są.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh. La da da da.
Bardzo dużo tego jest. Naprawdę, jest taki wybór wszystkiego, że aż jestem zdziwiona. Takiego konika mam podobnego. Trochę kolorowych. Złotych. Tak, widziałyśmy to. <laughs> Trochę eleganckich ozdób też. Nie wiem, czy w zeszłym roku widziałam takie kolory. Wydaje mi się, że to coś nowego. Ojejku, jak głośno. To czarne. To może naprawdę fajnie wyglądać w połączeniu z takim. Nie? Jest więcej wróżek. O, ta się zasłoniła. O, też ładna, świecąca. Ta akurat ładnie świeci, bo tamta tak za delikatnie. Co tu jest? Ojej, nie, to akurat nie. Naprawdę, powiem wam, że wybór jest ogromny.
Ogromny. Ja to lubię takie pstrokate i fajnie.
Bardzo dużo. Dużo złotych. W ogóle części nie widziałam w zeszłym roku. Ta ładna. Tylko szkoda, że nie jest... Oj, nie widać. Szkoda, że nie jest bardziej złota. Ta taka troszkę jakby w brąz wpada.
Tutaj miedziany ale ładne.
Mhm.
No to przodu jest tak.
Właśnie nie wiem. Jeszcze nie mogę się zdecydować. Tu jaki prezent. Zobacz na ten prezent.
Mhm. O Jezu.
A to jest taki leciutki. To prawie nic nie waży.
Mhm.
Coś złotego by mi się przydało. Tak jakby była złota.
Jeszcze będzie. Też fajnie tak wygląda. No tylko to.
Mam na razie dwie złote i nie mogę się zdecydować. Ale ja chyba poczekam i ubiorę sobie choinkę i zobaczę, tak, co mi będzie jeszcze, czego mogło być więcej. A pewnie się okaże, że niczego. Także chyba dzisiaj tylko z tymi wyjdę. Takie złote proste, ale ładne. Pościel. Solniczka i pieprzniczka, to mi się podoba. To kosztuje cztery funty, to jest piękne. <laughs> Do pokoju dziecięcego. I fajny pomysł na, e, na zrobienie swojego kalendarza adwentowego. Zobaczcie, tu można jakieś karteczki albo jakieś małe cosie tam włożyć. Fajne. Taki chatka z piernika. Ładnie wygląda. W ogóle dużo tu jest rzeczy. To też na jakieś przystaweczki ładne, taki talerzyk. <laughs> I dziadek do orzechów z ciastkami. Zanim będzie pięknie, najpierw musi być bałagan. <laughs> Chłopakom to dobrze poszło z balonami. Włączyli nam muzyczkę i poszli z psem, także my sobie działamy. Trochę było, było polatane po sklepach, zakupy bombkowe zrobione. A teraz o. Jest już wszystko wyjęte, pięknie, kolorowo wyszło. Je, jeszcze tylko nie ma e, oczywiście tych... Co tam szepczesz? A, Morris pokazuje brzuszek.
Dzień dobry!
Tak, jak?
<laughs> jeszcze, ty, jeszcze tylko nie ma tych rzeczy do upieczenia, ale to jeszcze chwilę.
On jest z nami. Następny.
I gości.
I gości. Znaczy nie, no już połowa jest. Czekamy na drugą połowę i zaraz zaczynamy. Będziemy śpiewać bal u Rafała. A tutaj jeszcze <laughs> tak sobie wymyśliłyśmy, tylko że zamiast zasłonić okno na początku, to potem kombinowałyśmy, jak to zrobić. No ale tak wygląda. Część, potem to jeszcze ułożymy, a tam trzeba wyjść i yy, zabrać, co tam jest? A, szmatki się suszą. Więc trzeba te szmatki jeszcze zabrać i wtedy to po prostu poprawię, będzie ładnie. Że tak wygląda, proszę bardzo. Trochę balonów. Będziemy się bawić. Kurde.
Tyle papieru. I tylko pokrywka.
Nie, w sensie takim, że...
Nie ma nic innego.
Czekaj, że dla Mania ma piękne te rzeczy, no. To naprawdę muszę ci dać, bo ostatnio była u Wojewódzkiego. Potem weszłam na tą stronę i mogłabym mieć wszystko. Czy to jest na biżuterię?
Tak.
No.
Szkatułka.
Ładne to jest.
<laughs> Dzięki.
Bardzo ładne.
Co masz jeszcze?
No nie wiem, no.
Druga szkatułka pod kolor tamtej.
Tak.
Czy to jest moja ulubiona sałatka?
Ładne kwiaty. A ty ją jadłeś? Jimmy Choo, I want to, Jimmy Choo forever, tak.
Weź, weź włącz pierwszy guzik tam z tyłu. Z drugiej strony.
No, piękne są te perfumy.
Pierwszy.
Ale to nie jest, to jest taki zapach już dla dorosłej kobiety. To nie jest taki zapach młodzieżowy.
No wiesz, no dzi...
Właśnie przekroczyłaś!
trzydzieści pięć lat.
Słuchaj, dzisiejsza cyfra...
To nie dla ciebie, Kate, no.
Słuchaj, dzisiejsza cyfra coś o sobie, wiesz.
Piękny. Jimmy Choo? Yes, Jimmy Choo, I want to.
Tak nawiązując do świąt.
O, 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 jakie ładne.
Jest actually.
Śliczne.
Zajebisty jest.
No fajne, dziękuję wam bardzo, bo już nie mamy, nie mamy jakichś nowych.
Mój zapach. Będę pierwsza.
Piękne.
Kobiety wiedzą jak.
Jak wszyscy, to wszyscy, nie?
My też wiemy jak, a co?
No.
Mm.
Mm. Mogę to rozebrać?
Spoko, będą wyciętą trochę.
To jest właśnie coś takiego, czego my w Polsce nie robimy, nie?
Cenzura.
Tak bardzo.
No.
Nie dajemy kartek, a jednak w Anglii się daje, zawsze.
Mm. Spokojnie, dzisiaj szukałam, ale nie mogłam znaleźć.
Kartki są fajne.
Wszystkie były święta.
Pola mi gdzieś tam.
A tu,
Tak.
No,
tu jest
O.
ale ja w święta, bo wszystko święta były.
karta, ale tu kartek, byliśmy we troje, obok jest karta.
No.
Dawaj, dawaj. O, bardzo fajna, bardzo pudrowa, taka słodka kobieta, ładna.
Absolutely.
Ładnie.
No, taka moja.
Filipin.
No, thank you, wow.
Wow.
Wow. You're, wel you're welcome.
Twoje zdrowie, Kasiu!
You're welcome.
Przywiozę do ciebie. Dziękuję.
Jutro będziemy testować.
Tak.
Tylko naładuj.
We gonna test tomorrow.
No to mamy dziś wolne, nie?
Kiepska piosenka do tego. To i tak położę coś. To o nie, to się rozpuściło.
No właśnie, lepsza by było czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.